Nie ma to jak stworzyć niebieską postać, która jest głównym bohaterem kreskówki, a przy okazji dać jej ksywkę Blue. Ale wiadomo, wtedy trzeba powiedzieć innym, że to jest chłopak, a nie dziewczyna. Po czym następnie trzeba skopiować ułożenie domu, do takiego stopnia, że nawet ręcznik w zlewie jest taki sam. A następnie to wszystko trzeba dopełnić skopiowanym stylem animacji. No brzmi to jak świetny plan. I co tutaj może pójść nie tak? No na przykład taka animacja tak bardzo skopiuje Blue, że nagle się pojawi w wieczornym wydaniu wiadomości. Powiem wam, że to musi być już naprawdę wyższy poziom kopiowania, że na temat kopii animacji jest aż tak głośno, że taka informacja przebiła się do telewizji. No ale o czym my w ogóle gadamy? Otóż dzisiaj porozmawiamy sobie o animacji Chip and Chilli, inaczej mówiąc o wielkiej, taniej kopii Blue. Jeszcze przy okazji możesz zostawić łapeczkę w górę oraz subika, jeżeli jeszcze tego nie robisz. A teraz lećmy do naszego tematu. Sama animacja Chip and Chilli na samym jej początku wyglądała zupełnie inaczej niż to, co możemy aktualnie oglądać. Jednakże swoją animacją wtedy bardzo przypominała stare animacje 2D. A przez to, że jej zamysł miał polegać na tym, że mamy rodzinkę szynszyli, które podobnie jak Blue uczą się różnych rzeczy poprzez przeżywanie zabawnych przygód, no to teraz ta animacja faktycznie sobą przypomina Blue, gdyż prawdopodobnie przez ten koncept na tą animację ktoś stwierdził, że w sumie skoro taki sam koncept już się pojawił w Blue i się tam sprawdził, to po co tworzyć coś zupełnie nowego oraz następnie to testować od początku, czy zostanie taka animacja przyjęta przez widzów, czy też nie. Więc po co zawracać sobie tym wszystkim głowę, jak można już ten gotowy pomysł na rodzinkę szynszyli przemienić w szynszylowatą wersję Blue. No i tutaj ktoś naprawdę poleciał za mocno z tą inspiracją, bo dosłownie mamy tutaj podobną ścieżkę audio. Do tego mamy również tańczącą postać przy intrze, a oprócz tego wszystkiego mamy też postać, która nie tylko używa swojego imienia Chip, ale przez to, że ta postać jest niebieska, to inne postacie wołają do niego Blue. No i oczywiście sam wystrój domu też jest mega podobny do wystroju, jaki możemy znaleźć w Blue. Jednakże rozbijmy to sobie na nieco mniejsze czynniki, żeby lepiej się temu wszystkiemu przyjrzeć. Zacznijmy od tego, że za tą kopię Blue odpowiadają Amerykanie, co jak dla mnie to jest niemałe zdziwienie, bo to zazwyczaj inne kraje kopiowały ich animacje. W każdym razie animacja Chip and Chilli została stworzona na potrzeby nowej aplikacji streamingowej, Pętki, i generalnie ta animacja miała zachęcać sobą młodszych widzów po to, żeby następnie ich rodzice zakupili dostęp do tej kreskówki na ich portalu streamingowym. No ale przez to, że ta animacja w zasadzie jest wierną kopią Blue, to ich marketing zadziałał wręcz przeciwnie i ludzie zaczęli masowo wycofywać swoje subskrypcje z ich platformy. Natomiast przejdźmy sobie do samej animacji Chip and Chilli. Otóż z tej animacji możemy się dowiedzieć tego, że Chip ma starszą od siebie siostrę oraz młodszego brata. No bo wiadomo, trzeba tutaj było dodać jedną postać, żeby nie było faktycznie tutaj widać tak mocnej zrzynki. No i oczywiście też trzeba było tutaj zmienić płeć. W każdym razie cała fabuła tej animacji rozgrywa się wokół Chipa, czyli tego środkowego z rodzeństwa. I tak samo jak w przypadku Blue, ich rodzice uczą swoje pociechy, jak mają się poprawnie zachowywać w danej sytuacji, poprzez różnego rodzaju gry oraz zabawy. Czyli po prostu ma to być animacja, która nas czegoś nauczy. I również coś takiego właśnie możemy również znaleźć w Blue. Ale tutaj trzeba też wspomnieć o tym, że istnieje cała masa animacji, które to uczą sobą zarówno tych dużych, jak i też małych widzów. Jednakże ta jedna konkretna animacja, przez użycie tego samego stylu animacji co Blue, a nie użycie zupełnie innego stylu animacji, jest uważana za kopię. No bo jak nie spojrzycie na tą animację, niezależnie pod jakim kątem będziecie patrzeć, to za każdym razem patrząc na tą animację, można tutaj pomyśleć, że ona rozgrywa się w świecie Blue. No bo dosłownie mamy tutaj użytą tą samą paletę barw. Do tego dotyczy ona tego samego tematu oraz główny bohater też jest niebieski. I gdyby tylko tych rzeczy dotyczyła ta kopia, to prawdopodobnie ja bym o niej nie robił odcinka, a stacja telewizyjna by nie poświęciła swojego bloku informacyjnego na podanie takiej informacji. Jednakże kopia tej kreskówki posunęła się dużo dalej, bo oprócz takich typowo wizualnych rzeczy, to nawet sama muzyka, która jest w intrze tej kreskówki oraz w samych jej odcinkach, niesamowicie przypomina tą muzyczkę z Blue. Nie wspominając już o tym, że w intrze Blue mamy tańczące psy, natomiast w intrze Chip and Chilli dostajemy tańczącą szynszylę. No i niech mi ktoś nie powie, że tutaj nie było żadnej inspiracji między jedną a drugą animacją, ale moim zdaniem najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że ta animacja dosłownie skopiowała pomysły na różne odcinki, które pojawiły się w Blue. Z tym, że ta ich oryginalność polega na przykład na tym, że w Blue była kukiełka jednorożca, natomiast w tej kopii to zamiast kukiełki mieliśmy normalną zabawkę, którą to się trzymało od zewnątrz, a nie od środka, jak to jest w przypadku kukiełki. Kolejną moim zdaniem dziwną oraz też nieprzemyślaną decyzją tej kopii Blue jest samo użycie kolorów. W sensie chodzi mi tutaj o to, że na przykład kolor Blue oraz bingo wynikają z tego, że są takie rasy psów o takich kolorach i nawet jest pies, którego sierść z daleka przypomina niebieską i wywodzi on się z Australii, czyli z tego samego regionu, skąd pochodzi Blue. Natomiast kolor tej niebieskiej szynszyli jest niebieski, bo tak, gdzie tak naprawdę to szynszyle nie mają ani niebieskich, ani fioletowych barw. I to zostało tutaj dodane jako kaprys twórcy tej animacji. Jak najbardziej to rozumiem, że jakby nie patrzeć, to mamy tutaj do czynienia z kreskówką, więc ustawienie tutaj dowolnego koloru danej postaci może mieć jak najbardziej miejsce. No ale bez przesady, używanie tego samego koloru, kiedy dosłownie używacie tego samego stylu animacji co inna animacja, no to jest moim zdaniem lekka przesada, gdyż w tym przypadku używacie takich kolorów, których użycia nie da się jakoś logicznie wytłumaczyć, jak to było w przypadku Blue. I przez właśnie takie zagranie ta animacja jeszcze bardziej sobą przypomina kopię oryginału. A teraz na przykładzie jednego z odcinków tej kopii Blue pokażę wam, jak bardzo bezsensowna jest ta kopia. No bo założeniem zarówno Blue, jak i też tej kopii jest to, że ona ma sobą uczyć młode osoby oraz przy okazji ich rodziców, jak postępować w danej sytuacji. No i teraz patrzcie na to, co się dzieje w odcinku Garażowa Wyprzedaż. Otóż mamy tutaj Chipa, który gubi jedną ze swoich zabawek i nagle podchodzi do niego zupełnie obcy mu gościu i mówi mu, że on wie, gdzie jest jego figurka. No i następnie daje mu tą jego figurkę, po czym następnie mu mówi, że chce mu coś pokazać u siebie w domu, więc ta podróbka Blue idzie do domu tego gościa. Natomiast jego rodzice w tym samym czasie urządzają sobie karaoke na podwórku. No i oni byli tym tak bardzo zajęci, że oni totalnie się nie zainteresowali tym, gdzie ich syn idzie z tym obcym gościem.
A przy okazji sam Chip również nie raczył ich poinformować o tym, że z kimś takim gdzieś idzie, gdzie w rzeczywistości coś takiego mogłoby się naprawdę źle skończyć. I w sumie to ta scena zaprzecza sobą całemu zamysłowi tej kreskówki. Ale żeby było ciekawiej, to ten królik w garażu trzyma wszelkiego rodzaju artefakty, gdyż jest archeologiem. I nie zgadniecie, kto też jest archeologiem. Otóż tato Blue. I tutaj mamy całą masę takich właśnie małych kopii, że na przykład w oryginale mieliśmy starą babcię, to tutaj zamiast niej mamy dziadka. Oraz właśnie w oryginale mieliśmy archeologa, to tutaj też musi się taki pojawić. No mam nadzieję, że wiecie, o co mi tutaj chodzi. W sensie takim, że oni kopiują rzeczy z Blue, ale je następnie zmieniają do takiego stopnia, by tej kopii nie było aż tak bardzo widać na pierwszy rzut oka. Tego też świetny przykład możemy zobaczyć za pomocą starszej siostry oraz młodszego brata Chipa, gdyż oni oboje w zasadzie zachowują się jak Bingo. Z tym, że zamiast tutaj stworzyć jedną postać, to nagle oni tutaj stworzyli dwie osobne postacie, z czego jedna ma pewną część cech Bingo, za to druga postać ma pozostałe cechy Bingo, jak na przykład to, że bardzo lubi tańczyć. I takimi właśnie wątkami jest napakowany cały ten serial, a do tego w międzyczasie przewijają się wszelkiego rodzaju skopiowane elementy z Blue. Ale oprócz tego wszystkiego, to tutaj mega zabawnym jest też to, że Blue otrzymała koncept na odcinek, w którym to rodzinka Blue walczy ze swoją kopią. I oczywiście oryginalna Blue tutaj wygrywa. A wiecie, dlaczego to tutaj jest zabawne? Gdyż to ma sobą nawiązywać do odcinka Kopia z niesamowitego świata Gumballa, w którym to właśnie doszło do starcia między Gumballem a jego chińską kopią.
Załatwmy to w cywilizowany sposób. <clears throat> Cześć, na imię mi Gumball. Cześć, na imię mi Chip. Przestań wszystko po mnie powtarzać! Ale...
A że to było takie najsłynniejsze rozprawienie się jakiegoś studia ze swoją kopią, to naprawdę nie dziwię się, że był taki pomysł na zrealizowanie takiego odcinka. A przy okazji to by było mega fajne nawiązanie do Gumballa. Tak więc jak widzicie, zarówno pomysły na odcinki, jak i też animacje, które znajdziemy w Chipie and Chilli, są jednymi wielkimi kopiami Blue. Ale nie tylko ten serial skopiował Blue, gdyż ten dziwny zwierzaczek, który jest połączeniem Biedronki z psem, jest w zasadzie kopią zwierzaka, który pojawił się w Walczących Wojach. Z tym, że on tutaj jest oczywiście psem, a nie kotem. Co to oczywiście jeszcze raz nam pokazuje, jak wielką kopią jest ten serial, plus na jakiej zasadzie on kopiuje wszystko wokół. Ode mnie dzisiaj to na tyle, jeżeli wcześniej o tej kopii nie wiedzieliście, to koniecznie zostawcie pod odcinkiem łapeczkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose.